Cześć, mówi Daflox Minecraft i to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj zbuduj- dokończymy ten dom, który zaczęliśmy w poprzednim odcinku. No mianowicie, jak możecie tutaj zauważyć, trochę porobiłem tu między odcinkami. Na przykład w tamtą skrzynię tutaj postawiłem i łóżko, no i tego crafting boxa. O, jeszcze to tutaj zmieniłem. Szyby dałem i takie to, takie tam. We-, wezmę sobie te rzeczy i sobie je postawię, chociaż może na początku nie. Mam pomysł tak, żeby nie trzymać wszystkiego w jednym domku, tylko zbudować tak jakby wioskę. Wioskę, w której mieszkam tylko ja. O, to jest kolejny mod, którego jeszcze nie widzieliście, bo po odcinku dopiero go zainstalowałem. Myślę, żeby dach taki zwykły zrobić, najzwyklejszy, taki płaski. Nie za dobry jestem w budowaniu dachów. I jest. Już prawie połowa na raz poszła. Zrobię sobie jeszcze sikierkę. I od razu całe drzewo idzie. To myślę, że tyle jeszcze. Nie, jeszcze raz będę musiał pójść po drzewo. Myślę, czy by nie jeszcze na tym odcinku nie wybudować kolejnego budynku. I jeden. Jedno drzewo i ma nie starczyć, ale zetnę na wszelki wypadek dwa. O. Ale genialnie. W całe liście się od razu zniszczyły. No i skraftuję dwadzieścia osiem. Już jest noc, co by się przydało przespać. Dokończę dach i myślę, żeby poprowadzić ścieżkę. Jeszcze tutaj oświetlę. Teraz jeszcze by mi się przydała... A nie, mam łopatę. Zapomniałem o niej, że mam. O, przełączyłem. Łopata. I tutaj ścieżkę. Z tego co pamiętam, ją się robiło jakoś tako. Trochę postawię. I jakoś tak to będzie. O, wpadłem tu przez przypadek. Mam już to. To tą skrzynkę by się przydało przenieść. Mam też obsydian. Biblioteczkę bym jakąś zbudował tutaj. Droga by stąd szła.
Kości schowam na razie. Sadzonki, cukier i ta pochodnia, którą tutaj, tutaj dam. Wychodzi raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pogrubię to mocno tutaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tutaj zniszczę i zrobię podłogę do biblioteki. I jest. I jeszcze tego tutaj zrobiło. No i nie starczyło mi tego drewna. Mam tutaj coś może? Chyba nie mam. Coś się tu stało. Czy ja tu sobie pływam? Tak, pływam sobie tutaj. No nie. Ale fajnie to wyglądało. Już sobie chlebek zjem. I idę znowu budować. No i podłogę mam już skończoną. Może gdzie tu by wejście? Dobra, idę ściąć kolejne drzewo. Ło. Jeszcze te tutaj zetnę. dwanaście. Zetnę sobie jeszcze jedno. O, te tutaj. Już dwadzieścia prawie. dwadzieścia. Teraz przerobię to na deski. No nie. Chyba mogę teraz się przespać, żeby to pominąć. Tę pogodę. O, jak dobrze, że mogę. Wyszło na większe niż się spodziewałem. Ale to nawet dobrze. Raz, dwa. O, tutaj. I przez to postawię. A, no właśnie, zapomniałem o tym. I tutaj się całe niszczy teraz. Nie wiem, jak to postawić. Kątem. O, może tak. Teraz będzie dobrze. O, idealnie. To tutaj by się przydało przedłużyć. I tutaj też wybuduję takie coś. I tutaj zrobię takie, o. Tutaj będzie dużo szyb. No i nie starczyło. Nie starczyło tak jak czas na, na wybudowanie tego w tym odcinku. No i to by było na tyle. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a także subskrypcję, jeśli jesteś nowy. No to co? Ja się z wami żegnam. Cześć!